Witajcie ponownie. Ostatnio biegłem osiem i czułem się tak dobrze przy tym małym dystansie, że tłumaczyłem tam wtedy, że dzisiaj będę biec piętnaście. I taki jest dzisiejszy plan. Pobiegnę ze środka Giszowca między Wojciecha a Wojciecha a do Piotrowic, tu przez las, koło krzyża. Na Armii Krajowej, skrzyżowanie Jankiego i Armii Krajowej, to mam lotną premię. Znajomy będzie mi Paweł dawał wodę i nowe baterie do kamery, tak żeby się mm, udało nagrać wszystko w timelapse, ponieważ będę to nagrywać w timelapse. Cały materiał wyjdzie jak z tego może z dwanaście minut, może góra. Nie wiem. Na Giszowcu już powoli wiosna. Ja też tylko w koszulce. Dzisiejsze tempo. E, liczę, że w dwie godziny obrócę spokojnym truchtem na pierwszym, na pierwszym tempie. E, w aplikacji, której używam, informacja jest taka, że ten trening, te dwa, piętnaście kilometrów to jest dwa tysiące dziewięćset kalorii. Nie wiem. No, ale trochę wody już wypiłem. No to co? To będzie siedem przecinek sześć dokładnie, to będzie widać na mapce. A potem tą samą trasą wracam. Przepraszam, wracam i, i w tym miejscu, przy tym drzewku, nie wiem co to za jest drzewo, ale w tym miejscu chcę być za dwie godziny, może wcześniej. No to co? No to start. Aha, timelapse.
Dobiegłem. Teraz mam letnią premię. Mamy czas pięćdziesiąt sześć minut. Będę wymieniać baterię. Dostanę wodę i wracam. pięćdziesiąta siódma minuta. O. <laughs> Cześć Paweł. A nie. <laughs> E, dzięki za wodę. Mogę twoje logotypy pokazać? No.
Możesz pewnie.
Tak, support dwadzieścia cztery Media. Dobry czas mam, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem. E, I nie wypiłem całej swojej wody, więc teraz jeszcze dokończę swoje.
Wystarczy ci tyle?
Ja powiem ci tak, dzisiaj jest taka temperatura, że bateria wytrzymuje na jednak.
Ale czy wystarczy ci tyle wody?
Wystarczy, patrz, że wypiłem tyle na razie.
Ja się nie znam.
Ja też nie. A to nie ta sama woda co zawsze.
Taka była, wziąłem.
Aha, a to nie ma ten, tej kryniczanki?
Ma być kliczanka? Nie, to jest
Nie, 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 nie. Paweł.
Masz specjalny taki ten.
Ja piję ze szkła, bo
Olałeś system.
jestem ekologiczny.
To właśnie trzeba było wykorzystać, jak jesteś ekologiczny. Ale to sobie wykorzystasz później.
Tak. Dobrze. Nie uwierzysz, ale ta bateria pierwsza trzyma cały czas. Ale już ją wymienię. A nie wiem, czy... Nie masz mniejszych?
Nie, nie mam mniejszych.
Oh my gosh. Dobra. Aż, aż mi łzawi trochę. Dobrze, to mam. Mogę ci tą dużą zostawić? Bo ja nie wypiję tego. Będzie mi lżej.
Nie będzie czekać.
No, do montażu.
Nie będzie czekać.
Dobra. Z dobrej strony? Z dobrej strony.
A czemu z tej strony przybiegłeś, jak z Jaworowej biegłeś?
Bo biegłem e, Jankego aż do Armii Krajowej.
Aha.
No i teraz patrzcie, ludziska. Zasilanie. Coś powinno się robić? Mam wyłączyć kamerę?
Nie, pamiętasz, no jak, jak nie ładuję.
Nie ładuję.
A to ciekawe. A trzeba tak na baterii nacisnąć przycisk.
Naciśniesz?
Mhm.
Jest taka szansa, że to jest ten problem.
Bo już jest dwadzieścia pięć procent.
A teraz?
Nie ładuje.
Nie.
pięćdziesiąta dziewiąta minuta, więc wiesz. No zobacz, nie ładuje. Jeszcze raz wyciągnę.
Nie, a możesz, możesz wyłączyć go nagrywanie.
Nie ma. Jest żółte, przestaje ładować.
Czy nagrywanie?
Ładuje, ale na wideo pięć... Ładowałem, mam pięćdziesiąt dwa procent albo sto.
To wideo nie ładuje?
Na wideo nie ładuje.
Wyłącz i włącz jeszcze raz całą kamerę.
Paweł, dobra, lecę, ile, ile wytrzyma. A...
Później sobie włączysz kamerę, doładujesz dziesięć procent.
Nie mam jeszcze tam baterię, która tam oryginalną, która tam
Gdzie teraz?
do domu. siedem i pół kilometra to wiesz, tam lecik. Mniej niż godzinę. Dobra.
Dobiegłem. pięćdziesiąt siedem minut, ale jeżeli dacie mi szansę, to, to policzymy cztery minuty mniej u Pawła przy zmianie. Piękne kwiatki. Tak więc pięćdziesiąt osiem jest, godzina pięćdziesiąt osiem, minus cztery minuty u Pawła przy wymianie baterii i dwie minuty tutaj na światłach, to jest sześć minut do tyłu, czyli godzina pięćdziesiąt dwa. Bardzo fajny wynik i ten wynik będę liczyć do wyliczenia ten, tętna. Może się uda, zaraz.
Prędkość to jest osiem kilometrów na godzinkę i tempo kilometr robię w siedem minut i dwadzieścia osiem sekund, czyli bardzo spokojne, bardzo bezpieczne, bardzo fajnie się biegło. Jestem zadowolony. <laughs> No to co, teleportuję się do domu. Dziękuję bardzo.